Expedition Deutsch to najnowsza seria do nauki języka niemieckiego w szkołach ponadgimnazjalnych. Seria jest zgodna z nową podstawą programową i umożliwia przygotowanie do egzaminu maturalnego na poziomie podstawowym i rozszerzonym. Seria podzielona jest na części przeznaczone do realizacji w ciągu jednego semestru. Nauczyciel może precyzyjnie dobrać podręcznik do poziomu znajomości języka niemieckiego uczniów na początku roku szkolnego. Dla osób rozpoczynających naukę języka przeznaczone są części od 1a do 3b. Uczniowie, którzy już uczyli się języka niemieckiego, mogą rozpocząć naukę od części 1b lub 2a. Każdy tom serii podzielony jest na rozdziały, które zawierają po 5-6 jednostek lekcyjnych. Każda jednostka lekcyjna może być realizowana w ciągu jednej 45-minutowej lekcji. Część podręcznikowa umożliwia uczniom rozwijanie umiejętności komunikowania się w języku niemieckim w typowych sytuacjach życia codziennego. Do posługiwania się językiem obcym zachęcają uczniów specjalnie dobrane zadania oraz dodatkowe gry dydaktyczne i projekty. Fiszki na marginesie są praktycznymi objaśnieniami różnych zagadnień językowych. W części Grammatik uczniowie samodzielnie uzupełniają reguły gramatyczne, a w części Kalejdoskop Dach zapoznają się z realiami, kulturą oraz zwyczajami krajów niemieckiego obszaru językowego. Zadania w części ćwiczeniowej mają na celu utrwalenie materiału wprowadzonego w części podręcznikowej. Ponadto w ćwiczeniach znajdują się dodatkowe sekcje. W części AB Fitness Studio uczniowie wykonują ćwiczenia przygotowujące ich do egzaminu maturalnego. Test Kein Problem für mich umożliwia uczniom sprawdzenie poziomu wiedzy i dokonanie samooceny. Sei schlau to opis wszystkich strategii uczenia się proponowanych uczniom w podręczniku. Wydawnictwo oferuje nauczycielom pracującym z serią atrakcyjne materiały ułatwiające przygotowanie zajęć. Poradnik dla nauczyciela składa się z książki, do której dołączono płytę z materiałami do edycji oraz płytę audio z nagraniami do testów. Główną część książki dla nauczyciela stanowią szczegółowe opisy przebiegu każdej lekcji. Na sąsiadujących stronach nauczyciel znajdzie nie tylko materiał z podręcznika, przedrukowaną w kolorze lekcję, ale także komentarze do poszczególnych zadań i ich rozwiązania. Przy zadaniach rozwijających sprawność rozumienia ze słuchu dodatkowo zamieszczono transkrypcję nagrań. Na dołączonej do poradnika płycie nauczyciel otrzyma materiały niezbędne do pracy.
W urozmaiceniu zajęć językowych pomoże nauczycielowi interaktywna wersja podręcznika Multibook. Znajdują się tu zadania z podręcznika w wersji interaktywnej. Atrakcyjnym uzupełnieniem materiałów dla nauczyciela jest film. Jego bohaterowie prezentują w scenkach sytuacje związane z tematyką rozdziałów.
Wow, dieser Bahnhof macht einen Rieseneindruck.
Uczniowie mają okazję posłuchać języka, którym posługują się ich rówieśnicy oraz utrwalić i rozszerzyć słownictwo wprowadzone w podręczniku.
Nicht wahr? Aber ich mag auch kleine Bahnstationen im Gebirge.
Karty pracy do każdej scenki dostępne na dodatkowej płycie pomogą nauczycielowi w organizacji lekcji. Expedition Deutsch to nowoczesny kurs zgodny z nową podstawą programową. Ma bogatą obudowę dydaktyczną. Uczyć się z kursu mogą uczniowie rozpoczynający i kontynuujący swoją przygodę z językiem niemieckim. Seria prowadzi do egzaminu maturalnego na obu poziomach. Kurs umożliwia równomierny rozwój wszystkich sprawności językowych oraz rozwój kompetencji interkulturowej, a głównym celem kursu jest osiągnięcie efektywnej komunikacji w typowych sytuacjach życia codziennego. Zrób pierwszy krok i wybierz się na wyprawę z Expedition Deutsch!